Witajcie, kochani, na naszym wspólnym spacerowaniu, na tych podróżach do wewnątrz siebie. Teraz jesteście razem ze mną w Łazienkach warszawskich. Jesteście też nad Wisłą i będziecie też bardzo daleko w okolicach Bielska Białej, też nad cudowną wodą. Jak widzicie, te miejsca dzielą duże przestrzenie. Tak jak w tym naszym <clears throat> podróżowaniu też są lata świetlne, chociaż nieraz dzieli nas jakiś niewielki czas, ale coś przyspiesza, coś powoduje, że oddalamy się, że patrzymy w innej perspektywy na coś, że zdobywamy jakiś wyższy level, <laughs> że idziemy wyżej. Czasami też zatrzymujemy się. Czasami potrzebujemy popatrzeć na wodę, żeby coś może z siebie wypłukać. I tak dzisiaj właśnie potraktujemy ten przystanek. Zwłaszcza, że nagrywam go w momencie, kiedy mamy nów. Nów bardzo szczególny, bo on rozpoczyna taki nowy rozdział w tej książce życia, którą sami piszemy. I dzisiaj właśnie tak zainicjowało takie myślenie we mnie spotkanie z Basią. Tobie, Basiu, bardzo dziękuję za ten impuls, za ten pomysł. A Wam chciałam powiedzieć właśnie, że nów jest szczególny, każdy nów, bo coś rozpoczyna cały cykl, bo nasze życie tak jest układane w różnych cyklach, takich naturalnych, takich cyklach przyrody, takich cyklach, którymi funkcjonujemy na co dzień my sami, bo my sami mamy swój rytm, rytm swojego życia. Bo zauważcie, popatrzcie w siebie, na siebie, na przykład w jakim rytmie uczycie się czegoś, jak coś zapamiętujecie, że to nie dzieje się dla każdego tak samo, że my mamy swoisty sposób na to zauważanie czegoś na przykład. Nieraz coś musi się zadziać, a my dopiero po jakimś czasie, nieraz po długim czasie zauważamy istotę czegoś. To jest właśnie jakiś rytm, nasz rytm uczenia się, zauważania czegoś. Mamy też takie rytmy oczywiście związane z naszym ciałem, które reaguje też w określony sposób na różne rzeczy.
I może czasami warto zwrócić na nie uwagę w taki inny sposób, to znaczy mając do dyspozycji trochę czasu, który poświęcamy sobie, spróbujmy działać w takim właśnie swoim rytmie, wyczuwać, kiedy jesteśmy głodni i wtedy jeść to, na co mamy ochotę, co podpowiada nam tam jakaś chęć z wewnątrz nas. I ten nasz rytm życia też wplątany <laughs> jest w ten rytm życia innych, współuzależniony jest od rytmu, od tych takich osobistych cykli życia naszych bliskich. Jesteśmy też wtopieni przecież w rytm działania przyrody. Odczuwamy czas. I właśnie tutaj powracam do tego księżyca, którego energia może nas teraz bardzo wesprzeć we wszelkich postanowieniach, w takim rośnięciu czegoś razem z przybywającym księżycem. I na pewno nieraz tak nam się wydarzało, że coś postanawialiśmy, albo odsuwaliśmy to w czasie, mówiliśmy, no to od jutra, albo jak już byliśmy skłonni postanowić to tu i teraz, to traciliśmy siły po 2, 3 dniach. I myślę, że spróbujmy teraz razem, każdy z Was oczywiście coś swojego postanowić tu i teraz, właśnie w tym momencie, nie czekając na jutro, bo jutro jest zawsze jutrem, oddala nas od tego, co jest w tym momencie, teraz. I teraz postanówmy właśnie coś, co będzie dobre dla nas, coś, co nam pomoże żyć z dnia na dzień lepiej. Ta jakość życia, żeby była dla nas zauważalnie lepsza. I ja sobie właśnie wymyśliłam takie postanowienie, które może spodoba się i Wam. Postanowiłam sobie, że będę w sposób taki bardzo pozytywny, pełen światła, nadziei, radości, myśleć o tym, co się kiedyś wydarzyło w moim życiu, co jest tu i teraz i co będzie w przyszłości. Że pomimo wszystko, pomimo różnych doświadczeń, będę umiała zaglądać do tej swojej księgi życia i będę za każdym razem wyławiać to, co pozytywne, to, co przyniosło mi to doświadczenie, dobrego dla mnie, co zmieniło w moim życiu, co zmieniło w życiu innych moje postępowanie, czy moja reakcja, czy to, jak inni zareagowali, dało mi impuls do jakiegoś nowego działania, nowego spojrzenia. Bo to właśnie chodzi o takie <laughs> inne patrzenie na świat. I tutaj właśnie zainspirowana jestem kartą wisielca, który wyszedł nam na tym naszym przystanku dzisiejszym. To jest właśnie takie popatrzenie sobie na coś z innej strony. I <laughs> jest też w tej karcie taka energia olśnienia. Przez to, że ten wisielec, który właśnie tak spogląda z innej perspektywy na świat, zauważa coś innego. I przyszedł mi do głowy tutaj właśnie pomysł z tą książką dzisiaj, że ten nów daje nam szansę, żeby przewrócić stronę, żeby odkryć to tu i teraz, ten moment, w którym możemy nadać tytuł nowemu rozdziałowi i zacząć pisać ten rozdział naszego życia. I to jest moment, w którym zauważamy, że to właśnie my jesteśmy autorami tej książki, że <laughs> mamy wpływ na to, co piszemy, na tę treść. Może właśnie przez to postanowienie takiego pozytywnego myślenia, w którym jest światło i nadzieja, pomimo wszystko. Pomimo, że nie mamy wszystkiego, o czym marzymy, co chcielibyśmy mieć. Pomimo, że jest też wiele rzeczy, których w ogóle nie chcemy, ale są i już. I też nie ma się co wypierać tego, że ich nie lubimy, albo próbować polubić to na siłę. Ale ze wszystkiego, co nam nie sprzyja, też możemy spróbować wyciągnąć coś dobrego dla nas. Myśląc o tym, co mamy, że jest albo chwilowe, albo właśnie akceptując to, że to nie jest dla nas dobre, ale że to mamy, może właśnie uruchomimy w sobie jakieś siły, żeby to próbować zmienić. I teraz może spójrzmy na tą rzekę, na wodę, która ma w sobie taką możliwość wypłukiwania, mycia, oczyszczania. Spróbujmy, patrząc na te zdjęcia tej Wisły, która jest taka wartka, która teraz nabrała tyle wody, bo zewsząd te wszystkie deszcze, które miały miejsce, one zebrały się i skumulowały i ona teraz płynie taka groźna. Spróbujmy wykorzystać jej moc, żeby właśnie wypłukać z siebie coś, czego właśnie nie chcemy, albo czegoś, co jest w nas cały czas trudne. Coś, co mówi nam o przeszłych zdarzeniach w taki niepozytywny sposób. Spróbujmy to wypłukać, te wszystkie żale, rozżalenia, trudności, te smutki, obawy i łzy. I spójrzmy na piękny zachód słońca nad już taką spokojną wodą, w której utopiliśmy wszystko to, co było ciężkie i to poszło na dno. A na powierzchni jest światło, jest słońce, które ma w sobie energię nadziei. Przypomina nam o radości, o byciu właśnie tu i teraz, o zauważaniu drobnych rzeczy, o cieszeniu się tym, co jest, o widzeniu rzeczy z pozycji światła. I tutaj bardzo proszę Ciebie, Iwonko, bo też pomyślałam w tym momencie o Tobie, żebyś mogła zauważyć to światło, żebyś mogła współuczestniczyć w tym moim postanowieniu myślenia światłem, myślenia słońcem, myślenia radością o wszystkim, cokolwiek Cię spotyka. Wyjaśnieniu najtrudniejszych, najbardziej pokrętnych spraw za pomocą właśnie takiego pozytywnego myślenia, że to coś się zdarzyło po coś. Może żeby poczuć to własne światło, tą własną moc. I że ta przeszłość nabiera innego charakteru, jak na nią w ten sposób spojrzymy. I to teraz, ten moment, w którym jesteśmy, też zupełnie widzimy inaczej i odczuwamy inaczej, jak jesteśmy w stanie zobaczyć to światło, to słońce. Cud każdej chwili, każdej minuty. I oczywiście Zdarzą nam się sytuacje, zdarzenia. Przyjdą ludzie, którzy będą prowokowali nas znowu do ciężkiego myślenia być może o przeszłości, do jakichś trudnych myśli, do jakichś emocji, których nie chcemy. Ale wtedy nie blokujmy się na to. Dajmy temu przepłynąć wartkim <laughs> nurtem przez nas. Dajmy popłynąć temu, co jest trudne, żeby w to miejsce zaraz weszło to nasze antidotum, to nasze światło, które jest naszym postanowieniem. Te dobre myśli, to znaczy takie, które przynoszą nam korzyść. Przez to, że myślimy pozytywnie, że się możemy do tych myśli od razu uśmiechnąć, że <laughs> możemy się na chwilę odprężyć, poczuć po prostu dużo lżej. Bo choć zobaczcie, wszechświat nie zmienił koloru, ludzie nie odmienili nagle swoich poglądów i zapatrywań. To my zmieniliśmy filtr, przez który patrzymy na wszystko. I może jest to filtr, który inni nazwą naiwnością, ale każdy z nas ma potrzebę bycia naiwnym, wierzyć w coś naiwnie, mieć nadzieję. Bo chcemy ufać, chcemy móc wierzyć, że coś ma sens, ale to my sami musimy temu nadać sens, wierząc i ufając sobie. I tutaj bardzo pięknie podpowiedział nam Tarot postawą eremity, który tutaj nam wypadł na tym przystanku. Możemy spojrzeć na coś właśnie tak od środka jednocześnie, tak jak tutaj ten eremita na karcie z góry. Widząc taką istotę rzeczy, czując się częścią całości, wiedząc, że od nas tak dużo zależy, choć jesteśmy taką mikroskopijną odrobiną, to ta nasza mała naiwność, taka nadzieja, którą mamy teraz i zapisujemy tą nadzieją, tą wiarą, tym zaufaniem, tym filtrem, który sobie postanawiamy mieć, zapisujemy tą nową kartę w tej naszej księdze życia.
Ten nowy rozdział, tą naszą przyszłość, na którą mamy bezpośredni wpływ. Jednocześnie patrząc na coś z pozycji wisielca, właśnie tak od środka i patrząc na coś z dystansu, używając jednocześnie zdrowego rozsądku, jednocześnie wyobraźni i tej naszej wewnętrznej przenikliwości, takiej mądrości, którą każdy z nas ma. Używajmy swoich atutów, zauważmy je, doceńmy i wspomagajmy to nasze postanowienie, niezależnie od tego, jakie ono będzie. Niech będzie takie specjalnie dla nas. Niech to postanowienie pozwala nam żyć lepiej. Bądźmy w nim bardziej sobą. Bądźmy w tym bardziej uśmiechnięci i szczęśliwi. I piszmy ten rozdział, nowy rozdział w tej księdze życia, która przecież tak bardzo zależy od nas, od naszej wyobraźni, od naszych właśnie postanowień. I może niech to nasze postanowienie będzie tytułem, który rozpoczyna ten nowy rozdział tej naszej pięknej księdze. I tu przychodzi mi na myśl przepiękna piosenka Natalii Przybysz. Ma chyba tytuł Niebo. I tam są słowa, że nazywam się Niebo, mam wszystko, co trzeba, to ja jestem księżyc i słońce. I myślę, że te słowa mogłyby znaleźć się w wielu tytułach naszych ksiąg. Przynajmniej mogłyby być mottem, taką cudowną ideą. Posłuchajcie, kochani, tej piosenki i powtórzcie to sami do siebie. Nazywam się Niebo, mam wszystko, co trzeba. To ja jestem księżyc i słońce.